Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania z nadplanszy. To lepiej?
Inny człowiek.
Inny człowiek.
Inny człowiek.
7 lat z logopedą.
<laughs> Widzisz?
Ciuniek?
I kwiatosz.
I Nova Luna. Co to?
I Uwe Rosenberg.
I kolejna gra, która polega na tym, że coś bierzemy i wkładamy taki mechanizm patchworka trochę.
Znaczy układamy rzeczy. Jeśli przez mechanizm patchworka rozumiesz puzzle, to tak.
Układamy rzecz. Tak. No i ten czasowy ten element.
Dynks. Tak.
Dobrze.
Dobrze, to dziękujemy. To była nasza recenzja.
<laughs> Dobra, Nova Luna w zeszłym roku, Spielweise. Spielweise lubi chyba.
To są ci od ogródka.
To są ci od ogródka, o Indian.
Podpisali kontrakt z Rosenbergiem i stwierdzili, że wycisną z niego wszystko.
Wiesz co, zastanawiałem się, pamiętacie, że Feuerland Spiele powstało, chyba jednym z założycieli był Uwe Rosenberg, jak powstało Feuerland Spiele i on miał chyba tam pomysł wydawać swoje gry. A tutaj mam wrażenie, że Spielweise jakby podkradł ten pomysł i zabrało Uwe Rosenberga, nie? Taki transfer. Jak nie wiem, kogoś tam do Milanu albo do...
O nie, mi możesz wszystko wmówić, bo ja nie mam o tym pojęcia.
No.
Znaczy, wydaje mi się, że to taka... Nie chcę, to zabrzmi źle, ale to taka druga liga Rosenbergów w tym wydawnictwie, bo...
Myślałem, że przecież druga młodość.
Nie, no bo jak miałeś Rosenbergowskiego patchworka, to to była gra pierwszoligowa, a tam później jakieś...
Ale to Lookout Spiele.
No właśnie, i to był Lookout.
A Feuerland to taki dobry Rosenberg był.
Ale ja mówię o Spielweise.
A, okej.
A tam później nagle się okazało, że to my też będziemy mieli patchworka tylko 3 razy i pyk. Cottage Garden, ta Indian Summer i Spring Meadow.
Indian Summer. Tak. I teraz Nova Luna. Czyli można powiedzieć, że Spielweise Uwe Rosenbergiem stoi.
W sensie, no, to jest chyba kasus Reiner Knizia i jego jakby delikatne przerabianie wszystkich.
Wszystkie gry.
<laughs>
Delikatne przerabianie.
To ja tu przyjeżdżam, a ten mnie szkaluje.
<laughs>
Ale ja bardzo szanuję doktora Knizię za to, że udowadnia, przesuwa te granice, jak mało można w grze zmienić <laughs> poza okładką, żeby wydać jego nowy tytuł. Ja bardzo lubię te, wiesz, wszystkie wariacje jego, ale no, trzeba podchodzić do tego szczerze i świadomie.
Ale wiesz co, z Knizią to jest tak trochę jak wiesz, żona pójdzie do fryzjera i niewiele zrobi, tak nie wiem, tam centymetr obetnie te włosy.
Trzeba.
I ty nie wiedziałeś, że była fryzjera.
I tylko w portfelu czujesz te różnice.
<laughs> I tak, i widzisz, i wchodzi i mówi, no i?
<laughs>
<laughs> A ty mówisz, no nie, no nieźle, nieźle, kochanie, nie? <laughs> Ale co?
<laughs> I liczysz na to, że nie padnie pytanie pomocnicze.
Ale pokaż palcem.
A co się zmieniło?
No i tak trochę może jest u Knizi, nie? Zresztą tak, tak mi się wydaje. No tak, dla mnie tak trochę jest, że Uwe Rosenberg Wpadł na jakiś tam pomysł, ten pomysł w jakiś sposób się został przyjęty. Zresztą Patchwork teraz widzieliście, będzie miał jakieś, nie wiem czy widzieliście, jakąś edycję
Świąteczne te.
Edycje inne.
świąteczną i tak dalej. Także to chyba musi nieźle żreć. No i w sumie cały czas sobie te pomysły eksploruję. Zmiany są na tyle widoczne, eksploatuję, przepraszam.
Eksploatuje raczej.
Tak sobie
Obie wersje były technicznie rzecz biorąc poprawne.
Ale faktualnie tylko jedna.
Ale znaczy nie, zależy, czy jesteś optymistą, czy realistą.
<laughs>
w każdym razie bawi się tymi swoimi pomysłami. No i teraz wypluł z siebie tą nową Lunę, która, no ciężko powiedzieć, że nie zawiera.
Znaczy, dla ścisłości, bo tak bardzo nieuprzejmie ignorujemy, na okładce jest też drugi autor.
No, Korn, jejku, jak on się nazywa?
Van
Van Mursel, tak.
Mosel, o właśnie.
Wydawnictwo Cwali jest jego właścicielem. I on, tak, no razem pracowali, ale to mówię.
A on powiedział bez planszy i wydali grę. <laughs>
<laughs> Nie, ale czuć tutaj, że
Znaczy, widać wyraźnie, że ten tor kolejności w rundzie to jest z patchworka.
tak, no ale mamy tutaj nowe pomysły. Najpierw może jakiś klimat, jest jakiś klimat? Ja trochę się przyczepię śmiesznostką. Przyczepię się trochę
<laughs> To nie, w podcaście nie będzie widać oczu, jakie zrobił teraz Kwiatosz. Nawet nie pomyślał o tym, że na tę grę można patrzeć z tej strony.
Bo faktycznie Luna to jest słowo, które ma jakieś tam znaczenie, które jest z czymś tam powiązane, ale...
z Feldem. Taka gra dobra. <laughs>
Nie, no masz księżyc w nowiu, więc nie widzisz sensu. <laughs>
Znaczy, ja ci powiem tak, wy czytaliście instrukcję, czy nie czytaliście? Nie czytaliście instrukcji.
No, proszę cię.
Czytałem, ale
Ale ta instrukcja właśnie jest też tak napisana takim właśnie językiem, że tam są jakieś tam no tak, no nazewnictwo takie astro...
to aż tak bardzo się nie wczytywałem.
No tam są, tam, że to jest właśnie, znaczy ja nie wiem, dla mnie to klimatu zero. Instrukcja przez te takie właśnie wstawki, ja nie lubię takich instrukcji, jak są napisane przesuń znacznik, to nie, ten znacznik nie nazywa się znacznikiem, tylko nazywa się tam, nie wiem, księżycem jakimś tam, tor nie nazywa się...
No bo na tym torze okrągłym masz fazy księżyca zaznaczone.
O, dobra, ja to takie rzeczy akurat mnie nie kręcą, szczególnie, że to jest gra, <laughs> szczególnie, że to jest gra, która jest po prostu abstraktem czystym i tam im jaśniej, tym łatwiej.
Tak. <laughs> Okrągłe tory.
Wizualnie mogę powiedzieć, że ta gra nie wygląda najlepiej dla mnie.
Mnie się podoba, ale to tak podoba się w taki sposób, że
Jak świeżo scyklinowany parkiet.
ładne. Ładne to jest, te kafle takie duże i one są ładne dlatego, że są duże.
Ale ja mówię o okładce.
A okładka wiem, że jest podzielona na 4 i ma coś.
Okładka jest fajna? Nie, to wiesz, kafle są bardzo czytelne i kafle są czytelne i tak dalej, ale na przykład, wiesz, ani ten księżyc na tej okładce nie jest jakiś, dla mnie jakiś tam... To taka gra, która...
Ten księżyc...
Gra o niczym i dla nikogo.
Jeszcze bardziej te fazy księżyca się zmieniają w tej grze, ale to nic nie zmienia.
I nic nie znaczy.
Nic nie znaczy.
No właśnie dlatego mówię, taki temat...
Szczególnie, że dla ciebie księżyc może być w pełni, a dla mnie jeszcze nie.
No, ten temat jest taki, bym powiedział, przeciętny.
Tak. No.
Chłopcy sobie robią miny cały czas, także...
Bo za każdym razem, bo ja nie zastanawiałem się nad tym przed recenzją i uderza mnie to obuchem trochę faktycznie, bo jakby skupiłem się na tym, jak się w to gra, a tam faktycznie to nie jest to, od czego zaczynamy te rozmowy. I czy Empik ma na to wyłączność? Bo ja tego widziałem mnóstwo w Empiku jakoś.
No, bo to... Nie wiem, ale zobaczcie, że z tego... To, nie wiem, ta okładka jest taka... Kurczę, ona by pasowała do jakiejś książki o nie wiem, o...
Masz cel. W grze mają być 4 kolory, więc robisz 2 razy niebieski.
No nie wiem, tak, to moja małżonka o tym zwróciła uwagę. Ja wam powiem, bo jakby o teraz mogę się już... Gra w układanie kafelków dla 1 do 4 graczy od Uwe Rosenberga oparta na pomyśle Kornego von Wurzela, czyli to był jego pomysł, a tutaj
Mhm. A nie, czekaj. Faktycznie czytałem na końcu adnotację Rosenberga. On wziął pomysł z jakiejś innej gry Korna i dobudował do tego własne zasady.
Korna.
Więc to nawet, nie, czyli ten drugi autor nawet chyba nie brał aktywnego udziału w projektowaniu.
Okej. Znaczniki na ścieżce księżyca wskazują kolejność gry. I takie dla mnie rzeczy, znaczniki na ten, jak dobierać kafelki. Masz, jak dobierać kafelki. Z jednej strony nazywa się to kafelek, a z drugiej strony masz ścieżki wyboru księżycowego koła. I czytasz takie coś i ja sobie myślę, tu są kafelki,
Czemu to nie jest kursywą?
jest.
O.
<laughs>
No ja nie czytam instrukcji, już to ustaliliśmy.
No to chlast za cwaniactwo.
<laughs>
No, a potem są znaczniki i to takie wiecie, takie jest figurka księżyca, ścieżka wyboru, nie wiem, jakoś to, dla mnie to jest takie
New Age'owskie.
wiesz co, o, Habitat, to całkiem spoko gra, tak, doskonale Habitat. To jest sztuka dla sztuki, takie coś, takie pisanie w tym przypadku. Więc wizualnie ta gra dużo lepiej prezentuje się na stole niż pudełko, moim zdaniem, bo jak gdzieś tam, pamiętam, że pierwszą rozgrywkę grałem z moją żoną w restauracji, czy tam w knajpie.
Mhm. Pokazuję teraz Kwiatoszowi wnętrze pokrywki.
No, to mi się kojarzy jakby wszystkich tam rzymskich te usta prawdy, Podróż na księżyc,
<laughs> Nie, podróż na księżyc.
W sensie, no to pudełko na każdej krawędzi ma jakąś grafikę wewnętrznej, zewnętrznej, to jest super.
teledysk Smashing Pumpkins, ten wokalista Smashing Pumpkins, ale powiem wam, że wizualnie ta gra na pewno sprawia wrażenie, bo pamiętam, jak grałem pierwszy raz z żoną, graliśmy w knajpie i podeszło do nas kilka osób, spytało się, o, gracie państwo grę, o jaka ładna gra, jak to fajnie wygląda, o co chodzi w tej grze, więc środek jest dużo lepszy.
Wokalista Smashing Pumpkins. <laughs> I wtedy robi ci się wstyd, bo musisz wytłumaczyć.
A ty mówisz, nie wiem, nie wiem, gramy tak na czuja, nie? Tam żona kładzie, ja kładę i tak dalej. To mi się akurat muszę powiedzieć, że środek mi się podoba, ale tak po okładce to bym nie powiedział, że to będzie coś fajnego, nie? Także, a klimat?
Yeah.
Nie widzę tej ścieżki wyboru, niestety.
Próbujemy, ale nie da się.
No i faktycznie tu się z tobą zgodzę. Zrobić 4 kolory i wybrać 2 niebieskie.
Jak tak można? Jak tak można?
Kto miał na to pomysł? Naprawdę, przepraszam. To niby są różne te mazaje na tych płytkach, ale one są tak delikatne, szczególnie jak jest...
One są różne?
Tak, one są, każdy jest różny.
O, faktycznie są.
No.
Więc, no nie wiem.
Kwiatosz patrzy z daleka, więc nie widzi.
Nie, ja w tej knajpie bym nie podszedł, powiedział, co pan ma to za różne symbole na tych płytkach.
No. I nie wiem, czy tak jest w każdej wersji. Nie wiem, czy tak jest w każdej wersji, ale w naszej były dwie polskie instrukcje, więc ktoś...
Więc ktoś teraz nie wie, jak grać.
<laughs>
Może ci państwo z restauracji.
To ja byłem tym państwem z restauracji. Dobra, pośmialiśmy się z klimatu. Pogadajmy o grze, bo mięcho jest zawsze nie w wyglądzie, ale w mechanice.
Mechanicznie gra polega na układaniu kafelków i każdy kafelek ma na sobie kilka informacji. Po pierwsze ma kolor 1 z 4, 1 z 3, bo niebieski występuje w dwóch wersjach. Ma na sobie jakąś wartość liczbową i ma na sobie zazwyczaj z jednym drobnym wyjątkiem jakieś zadanie, czyli kółeczko z kolorowymi kropkami. I cały myk gry polega na tym, że mamy sobie wybierać kafelki w taki sposób i układać je obok siebie w taki sposób, żeby wypełniać te zadania, które na kafelku są. Czyli na przykład mam kafelek, który ma kółeczko z dwiema czerwonymi kropkami. To znaczy, że to zadanie wypełnię, jeśli z tym kafelkiem będą sąsiadować dwa czerwone kafelki. Z tym, że sąsiedztwa w tej grze działają w taki śmieszny sposób, że jeśli po prawej i po lewej tego kafelka ułożę czerwone kafle, to to zadanie jest spełnione, ale jeśli ten kafel będzie sąsiadował z grupą dwóch czerwonych kafli, to też się liczy. Czyli cała grupa liczy się po prostu jako kafle bardziej czerwone niż mniej czerwone.
Dzięki czemu gra jakby się mniej blokuje.
Drugi myk gry polega na tym, że mamy wzięty z Patchworka i paru innych podobnych gier motyw, że jest tura, w tej chwili jest tura gracza, który wykonał najmniej ruchów. To znaczy, jak biorę jakiś kafelek, to przesuwam na takim torze
Faz księżyca?
faz księżyca swój znacznik o tyle pól, ile wynosi wartość tego kafelka i moja kolejna tura będzie dopiero, kiedy wszyscy inni gracze na tym torze mnie wyprzedzą. Co sprawia, że i też dyskutowaliśmy o tym, jak graliśmy, czy pierwszy gracz w takiej grze ma pierwszeństwo, przewagę, a hajs to pieniądze, wiem.
Przewagę.
<laughs> Czy pierwszy gracz ma przewagę? Teoretycznie jakoś minimalną może i ma, ale koniec końców wygrywa ten gracz,
Efektywnie najlepiej ten czas.
który w tym samym czasie jak najlepszy efekt osiągnął, ponieważ za każdym razem, jak wykonamy zadanie,
Czyli gramy na akord, tak? Czy na to?
wygrywamy na akord.
Wygrywamy na akord.
Ja nie muzyczny, ja nie wiem.
<laughs> I cały myk kolejny tej gry polega na tym, że za każdym razem, jak wykonamy zadanie, to kładziemy na takim zadaniu jeden z dysków, który otrzymaliśmy od gracza, który rozkładał grę w woreczku. I w momencie, kiedy wszystkie swoje dyski wyłożymy na tę układankę przed sobą, to wygrywamy. Nie ma żadnego liczenia punktów dodatkowego, po prostu jest to wyścig o to, kto pierwszy na swojej układance wypełni określoną liczbę zadań jak najszybciej.
Pozbędzie się tych znaczników.
Tak, no to w skrócie mechanicznie to tak jest. Znaczy w skrócie. W detalu, to jest 100% zasad.
To jest 100% zasad. <laughs>
Nie musicie czytać instrukcji, tak wygląda właśnie ta gra.
Ja generalnie muszę powiedzieć, że wyścigów nigdy nie jestem fanem, ale muszę powiedzieć, że tutaj jak zacząłem myśleć o tym, jakby to potem punktować, to to jest naprawdę najlepsze, co można było wymyślić do tego typu gry.
No bo zrobiłeś, masz punkt. Nie zaznaczasz tego na żadnej listwie, nie interesuje cię, ile masz punktów, tylko ile do końca.
Tak.
I ile mają przeciwnicy.
Pozbędziesz się, wygrałeś, koniec. Nie wygrałeś, to wygrał kto inny. I kogo to obchodzi, czy ktoś był trzeci czy czwarty? Nikogo.
Zdecydowanie. Tak, sam pomysł, znaczy jakby tu mamy dwa pomysły główne. Pierwszy pomysł to jest ten pomysł z tym czasem, tak? Tutaj w jakiś sposób te płytki są tak zrobione, że takie niby gorsze płytki zabierają nam tego czasu troszeczkę mniej, te lepsze zabierają nam tego czasu troszeczkę więcej, aczkolwiek tutaj bym pewnie co do jedynek miał pewne wątpliwości, czy jedynka, dwójki, tak.
Dwójek. To są dwójki. Bo mamy kafelki, które są, kosztują nas 2 czasu i nie mają żadnych zadań, ale są kafelki...
Tak. Mają zadanie.
Nie, nie mają.
Dwójka ma z czterema takimi samymi.
A, to faktycznie o jedynkach mówisz.
Jedynki. Jedynki nie mają żadnych zadań, ale mogą służyć do robienia zasad. Tu może bym się troszeczkę z tym wahał, czy to jest faktycznie odpowiednia liczba czasu ilość czasu, przepraszam, do tego, co ta płytka może nam dać. Natomiast no ten mechanizm jest bardzo fajny, bo ten mechanizm jest znany nam już właśnie z patchworka. To jest sprytne. No na zasadzie, kurczę, widzę, jak te kafelki sobie leżą, widzę, że chciałbym wziąć na przykład w kolejnej trójce jeszcze jeden, no to wezmę teraz jakiś może trochę gorszy, żeby wziąć ten lepszy. Albo na przykład odpuszczam, bo coś tam leży, co mnie interesuje troszeczkę dalej. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która to jest w jakiś sposób bardzo fajna, to jest chyba ten pomysł właśnie na realizację zadań, że ta gra sama w sobie jest super banalna. Rób te układy i to wszystko, tak? Układaj sobie układ, który, nie wiem, koło tej płytki połóż dwa niebieski i to zrobisz. I ta ucieczka od tego niezawieszenia się, czyli to, że możesz sobie grupować sobie te płytki, bardzo sprytna, bo tak jak graliśmy to zresztą w odcinku, widziałem kilka razy, do tego dążyłeś już, żeby zrobić taki, przygotować sobie taki szkielet i jednym zrobić takie dominko.
O, przepraszam, bo to jest coś, czym miałem podsumować tę grę, ponieważ jak każda abstrakcyjna gra dla nikogo, jest to idealna gra dla mnie.
<laughs> No właśnie.
I to jest gra, w której mogę sobie zaplanować układ, jak to na planszy powinno wszystko wyglądać.
<laughs>
Mogę sobie porozkładać kafelki i nie robić żadnych zadań, a na końcu wpyknąć w odpowiednie miejsce jeden ostatni kafelek, który jak domino przewróci mi wszystko dookoła.
Lawina, tak jest.
Och, i to jest naprawdę fajne.
No i gdyby się dało wyliczyć tak dokładnie koniec gry, to by to było wszystko do zrealizowania, ale
A czasami ktoś może przyszarżować, nie?
Ale się nie da i sam fakt tego losowego pojawiania się kafelków może sprawić, że nigdy tego nie skończysz.
Zgadza się. No tak, to jest tak, jak powiedziałeś, gra ostro logiczna, ostro abstrakcyjna. Więc gra nie dla mnie, mówiąc krótko.
Mhm.
Ale wygrywam w tę grę, o dziwo wygrałem nawet z tobą, to dla mnie to jest ogromny szoker, bo...
Bo zaczynał.
<laughs> Tak, Kwiato zaraz wam wytłumaczę swoją teorię pierwszego gracza i jego zwycięstwa. I ja muszę szczerze przyznać, że to jest gra, która jakby z punktu widzenia mechanicznego zupełnie nie ma się do czego przyczepić.
Jest.
Do czego?
Do tego, że jest to gra dwuosobowa, w którą da się grać na więcej osób.
Że to nie jest ścieżka. Ale...
Ponieważ ty miałeś taki wątek wcześniej o tym, że mogę sobie zaplanować, że teraz wezmę, ponieważ to nie jest tak, że mogę wziąć sobie dowolny kafelek z koła, tylko tak jak w patchworku mamy znacznik,
Dobra, okej. Bo ja grałem głównie dwuosobowo.
tylko tak jak w patchworku mamy znacznik zaznaczający pozycję na kole i kolejne trzy kafelki są możliwe do wzięcia i później ten znacznik się przesuwa. Czyli jak gramy na dwie osoby, to wiem, że jeśli wezmę ten, to później mój przeciwnik na pewno nie będzie mógł wziąć tego, ale ja będę mógł go wziąć, bo on jakiś ruch będzie musiał wykonać. I mogę sobie rozkminiać kolejne ruchy na podstawie tego, co widzę w tym momencie. A jeśli gramy na cztery osoby, to równie dobrze mogę, nie wiem, patrzeć w telefon albo w okno, dopóki nie ma mojej tury, ponieważ nic nie zaplanuję.
Telefon takie okno na świat, można powiedzieć, więc w sumie możesz patrzeć.
Jakie to piękne było.
<laughs> Dobrze, tu się zgadzam. Ja zrobiłem faktycznie skrót myślowy, bo większość partii grałem dwuosobowych. Większość partii dwuosobowych.
Na więcej osób tym bardziej pierwszy gracz ma <laughs> tę przewagę, bo jak jest jedna jedynka, to pierwszy gracz ją weźmie i potem już do końca gry się go nie da wyprzedzić. I to tak działa, tak to widzę.
<laughs> To brzmi jak legit, nie? <laughs> Ja to ten. Dobra.
Nie, ale tak naprawdę z tym nieprzewidywaniem tu jest tak, że jak te kafelki się kończą, szczerze mówiąc nie pamiętam, czy tak było w patchworku, a nie było.
Nie było. Nie było. W patchworku w określonym momencie się uzupełniamy, a tutaj mamy coś takiego, że w momencie jak zostają trzy kafelki na planszy, no to biorę jeden z trzech. I jest tura następnego gracza. Teraz do wyboru są tylko dwa kafelki. I ten gracz może zabrać jeden z tych dwóch kafelków albo uzupełnić wszystkie puste pola, ujawniając też jakąś informację innym graczom. Ale jeśli weźmie jeden z tych dwóch, to kolejka przechodzi do następnego i ten następny gracz może wziąć ten jeden kafelek albo znowu uzupełnić na full całą planszę. I dopiero jeśli dojdzie do sytuacji, w której na początku mojej tury nie ma żadnego do wyboru, to wtedy nie mam już żadnego wyboru i uzupełniam nowym kompletem losowych kafelków. I to sprawia, że można w fajny sposób przeciągać przez chwilę, że ja teraz wybieram z dwóch, ale jeśli uzupełnię, to mój przeciwnik będzie wybierał z trzech.
Albo mogę zabrać i będzie miał tylko jeden do wyboru.
No ale też praktyka pokazuje, że na końcu zostają kafelki, których nikt nie chce, więc to przeciąganie to jest też często zdarza się, że bywa tak, że jest to robienie sobie krzywdy.
Znaczy, możesz wziąć to, co wiesz, że nie pasuje ci tak idealnie, albo odsłonić cały komplet nowych i nadziać się na sytuację, w której o kurczę, nie dość, że tamten, co się odkrył, nie pasuje mi jeszcze bardziej, to pokazałem coś następnemu graczowi.
Owszem, ale może też pasować fantastycznie, co...
Nie burz <laughs> mojego przykładu głupimi faktami.
Nie, to nie chodzi o burzenie przykładu, to chodzi o to, że w którą stronę się człowiek nie obróci tamten, nie?
Nie, oczywiście.
Jakby z zaskoczeniem, powiedzmy. Także to granie na mniej osób i planowanie, nie grałem na dwie osoby, a nie przypadłem za takim układem, może faktycznie działa, natomiast na cztery muszę powiedzieć, że mi to całkiem pasowało, że to było takie, dochodzi do ciebie sytuacja zastana i trzeba z niej coś wyciągnąć. Ja lubię gry taktyczne i to mi całkiem pasowało.
Mhm.
Ja bym nie postrzegał tego jako wady, nie powiedziałbym, że to jest koniecznie gra dwuosobowa. Z perspektywy gracza lubiącego logiczne dwuosobowe gry, to na pewno jest gra dwuosobowa, <laughs> ale z perspektywy gracza, który lubi znaleźć się w sytuacji i se radzić, to jest to jak najbardziej sprawdza się jako gra czteroosobowa, co najmniej tak samo dobrze.
To tak, ale w związku z tym, co już ty, Ciunku, powiedziałeś, tu się pojawiają jakby trzy pytania. Pierwsza rzecz to jest skalowalność. Skalowalność tak naprawdę w tej grze, czy będą dwie, czy trzy, czy cztery osoby, to dalej jakby robimy cały czas to samo. Tutaj nie ma jakichś większych różnic, oprócz tego, co powiedzieliśmy.
Mhm.
No, mnie też się wydaje, że na dwie osoby, przynajmniej moje partie na dwie osoby pokazywały to, że w jaki sposób mogę sobie coś zaplanować. Czyli na przykład, nie wiem, zrobić tak, że będę miał dwa ruchy z rzędu i dwa ruchy z rzędu wybiorę płytkę.
O, ale jest jedna rzecz, którą czteroosobowa partia robi lepiej, bo pula kafelków, którymi gramy, się nie zmienia w zależności od liczby graczy. Czyli jak gramy na dwie osoby, to bardziej możemy sobie rozkminić to branie kafelków na kole, ale może dojść do sytuacji, w której jakiś kolor, jakiegoś koloru w puli będzie wyraźnie mniej.
Rzadszy będzie.
A grając na cztery osoby, do gry wejdzie więcej kafelków, więc będziemy mieli bardziej równe szanse na to, że wszystkie kolory się pojawią.
Dobra. Czas rozgrywki. Czas rozgrywki to tak ja sobie patrzyłem, mniej więcej to jest 15 minut na gracza, więc każdy kolejny gracz po prostu daje kolejne 15 minut.
Mhm.
I w przypadku dwu-, trzyosobowej gry to jest powiedzmy w miarę są krótkie gry. Przy czteroosobowej ta gra się już może troszeczkę ciągnąć, dlatego że czekam 45 minut na swój ruch łącznie, tak?
Tak, to jest już niesatysfakcjonujący czas rozgrywki.
Tak. A regrywalność? Regrywalność jest taka, że jest tu matematyczna regrywalność i tutaj ja już chyba zacznę mówić o plusach i minusach i takiego swojego podsumowania.
Matematyczna.
Bo dla mnie Nova Luna mechanicznie działa.
I robi coś, czego dawno nie miałem w grze. Nie wzbudza we mnie żadnych emocji. Nawet jak wygrałem ostatnio z Ciuńkiem, co jest niemożliwe. Więc mówię, musiał mieć osłabiony, musiał być, nie wiem, czy cukier spadł, czy <laughs> na złego konia.
Na złego konia postawiłem.
No ale faktycznie ty miałeś tam, jakby tam ci weszło, to by to rypło ładnie. W każdym razie to jest taka gra, w której jak pamiętam, że zagrałem jedną partię, nie pamiętam, żeby ta partia, żeby miał takie coś, haha, a w tej partii położyłem ten niebieski, wiesz, ten ciemniejszy niebieski i to było to właśnie, tak to wymyśliłem. Ta niestety gra wzbudza we mnie zerowe emocje, chodzi, jest sprawna. Jak na Uwe Rosenberga i jego ostatnie dokonania, to muszę powiedzieć, że stoi oczko wyżej od tych wszystkich gier, bo ma jakiś pomysł troszeczkę inny. Tu mi się podoba to, że ma troszeczkę inny pomysł. Natomiast no nie, to nie jest gra dla mnie. Bez większych emocji ją przyjąłem. Mogę w nią zagrać, mogę w niej nie grać. Czy będę w nią grał, czy nie. Będę miał takie same emocje jak podczas gry w nią, więc muszę z przykrością stwierdzić, że to jest dla mnie zero.
To ja powiem, że to jest dla mnie jeden, ale takie jeden, że pograłbym chętnie na dwie osoby lub samemu, bo wariant solo też testowałem i jest całkiem cwany i tam na końcu też się liczy punkty i mnie bardziej bawiło to układanie tych kafelków niż liczenie punktów na końcu, bo przez to, że
Maszyna. Ciuniek się bawi klockami w dzieciństwie bardziej niż ja na pewno.
no, bo do wariantu solo jest trochę przeniesione to ten sposób zwycięstwa, to znaczy możesz na końcu liczyć punkty, ale chodzi o to, żebyś określoną liczbą kafelków zdobył określoną liczbę zadań.
Okej.
Czyli po prostu twoim celem jest nie przegrać. Jeśli skończą ci się kafelki w wariancie solo i nie wyłożyłeś wszystkich dysków na planszę, to przegrywasz, niezależnie od tego, ile punktów cię to kosztowało. I to muszę powiedzieć, było fajne, bo ja lubię takie układanki. Nie cierpię puzli, ale lubię takie układanki z dużą liczbą ruchomych elementów. I to mnie to bawiło. Bardziej by mnie bawiło pewnie, gdybym to miał na tablecie albo telefonie, żebym nie musiał przekładać tych rzeczy, co jest bez sensu i wygląda dziwnie z boku, jak jeden człowiek siedzi i po prostu przekłada kafelki na stole. Ale bawi mnie to. Widzę, że jest to hermetyczna gra dla prawie nikogo, mimo że w założeniu miała być dla wszystkich bardzo szeroko, ale trochę przedobrzyli z tą abstrakcją tutaj.
Ale też się przydał nakład, także wiesz.
To bardzo dobrze.
Chyba, nie wiem.
Nie wiem, jak patrzyłem w Empiku, to nie wyglądało, że brakowało.
Bo jak się wykład...
Przestań robić ten krypto, ten reklamę.
No to nie jest kryptoreklama nawet.
To jest jedyny sklep planszówkowy, w jakim byłem od 2 lat. Przestań mnie tutaj obrażać.
No w Lublinie nie ma zbyt wielu sklepów planszówkowych, niestety, z przykrością muszę stwierdzić.
Jak ostatnio kliknąłem, chciałem pójść do Wargamera, zobaczyć planszówki, kliknąłem planszówki, to mi pokazało mi w planszówkach kategorię akcesoria i to były akcesoria do Magica i to był koniec.
3. <laughs> Czyli to, ty jedyneczka.
Ja jedyneczka.
Dobra. Kwiatusz.
Dla mnie to będzie 0, jest to takie... Mogę zagrać, ale nie dążę do tego i nie wydaje mi się, żeby kolejne partie miały to zmienić, <clears throat> bo <clears throat> czemuż miałyby. Ta gra... Najbardziej mi się spodobało, jak mi Ciuniek tłumaczył zasady i pytam, ej, a czy na skos te kafelki sąsiadują? A Ciuniek mówi, nie, zobacz, one to są zaokrąglone i tak, żeby było widać, że nie sąsiadują. I to jest najsprytniejszy pomysł w tej grze, muszę powiedzieć. Tak poza tym to układanie dysków działa i ja na telefonie pewnie bym sobie poukładał, tak jak Ciuniek mówił, ale jako gra wieloosobowa to moim zdaniem nie ma sensu tego kupować. Dla mnie to jest 0.
Tylko taki wtręcik mały zrobię, jak graliśmy z dwoma znajomymi. Po pierwszej partii obaj stwierdzili, że spoko, a w drugiej partii już jeden powiedział, że nie spoko.
Nie spoko.
Że to jest spoko w pierwszej partii, ale już każda kolejna się niczym nie różni od tej pierwszej.
I jeszcze porównując ostatni raz do Patchworka, w Patchworku jest jeszcze ten fajny, oprócz tego zarządzania czasem i tym, że chcesz wykonać mniej ruchów niż przeciwnik, to jest jeszcze ten fajny aspekt ekonomiczny. Ekonomiczny, że zarabiasz guziki i
A no.
I wydajesz guziki.
płacisz i wydajesz guziki, żeby kupować nowe kafelki. I to jest też takie fajne coś, co jest, a tutaj tego nie ma.
A hajs to guziki.
A hajs to guziki.
Samo szycie kocyka jest fajne, bo jest jakby ciekawe, no.
I ładne. I wizualnie przystępne. No dobra, no to stuwa, tak? Stuwa dla Nowej Luny od naszej trójeczki.
Tak jest.
To tym wesołym akcentem.
To po 33 zł 33 grosze.
<laughs> Dziwnie dzisiaj coś o tym hajsie cały czas. <laughs> Dobra, o Nowej Lunie mówili starzy
Ciuniek?
Kwiatosz?
windziarz. Do usłyszenia.